Już na targach Agritechnica Night Lux. I teraz Ledy, firma Horsch Leeb.
Proszę Państwa, to jest... No ale wiecie co? Mi się to kojarzy, trochę inaczej jest pisane, ale tak podobnie czytane. Mistrz świata wielokrotnie w, w rajdach samochodowych Sebastian Loeb, który już teraz powoli odchodzi na emeryturę, ale to taki sportowy, on chyba nie jest ten opryskiwacz. Powiedz mi dwa słowa.
Nie jest wykrywa.
On jest na cztery tysiące i na pięć tysięcy litrów, a jaką będziemy mieli szerokość tutaj tych ramion?
Proszę Państwa, może zacznijmy od tego, że tutaj to, co powiedział Włodek, który prawda jest pasjonatem oczywiście Formuły pierwszej, ten opryskiwacz również może być szybki.
Formuły jeden.
To Państwo tutaj zapewne zobaczą, ponieważ między innymi na przykład jest to związane z odpowiednią konstrukcją belki polowej, która jest opatentowana w sensie koncepcji konstrukcji. Nowe zawieszenie belki zostało skonstruowane jako zawieszenie dostosowane i absorbujące wstrząsy, zapobiega zanurzaniu na obroty oraz pozwala na spokojne prowadzenie belki również w terenie pagórkowatym, także przy wyższych prędkościach roboczych. A te prędkości robocze, proszę Państwa, sięgają aż dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę.
O,
Dodajmy jeszcze, że belka polowa, którą Państwo teraz obserwujecie, jak ona pracuje, te opryskiwacze wyróżnia między innymi to, że ich pojemność zbiornika jest o dwa tysiące.
no ale...